Halo, halo, siemaneczko, mordeczki, witam w kolejnym odcineczku na moim kanale. Z tej strony oczywiście AgroTeam Games. Siemanko, o taka perspektywa mi się wydaje, że jest idealna. Napiszcie w komentarzach, tak troszeczkę oddalone. Sami na ekranach możecie zauważyć, dzisiaj głęboszowanie. Tak jest, głęboszowanko, owszem. Pod ziemniaczki. A dlaczego głęboszowanie, a dlaczego nie orka pod ziemniaki? Ponieważ tutaj właśnie na tym polu, w którym się znajdujemy, to jest nowy kawałeczek, szef wydzierżawił właśnie nowy kawałeczek i tutaj w tamtym roku była orka zrobiona, widać, że była orka zrobiona i broną mechaniczną było również zrobione. Jest o tak fajnie zrobione, no nie, tak ładnie. Już w sumie jakby to było na teraz zrobione, to już by można by było o Jezu, sorki, tak, musimy sobie nawrócić, by było można orać, sadzić od razu ziemniaczki. A dlaczego nie sadzimy od razu ziemniaczków? Dlatego, że to leżało całą zimę właśnie tak. Ziemia jest twarda i głęboszowanie właśnie wlatuje. O tutaj takie łapy, może nieduże, ale zawsze to coś. Czekaj ta, bo ja jedną ręką to wiecie jak to jest. Jakbym chciała, nie mógł robić. Włączamy wszystko i ruszamy. Pracujemy dzisiaj New Hollandem T6020 o mocy 120 koni mechanicznych. Oczywiście, że tak. Ten kawałek ma, nie wiem czy tam widzicie, trawę. Znaczy tam jest zboże posiane, nie trawa. Ten kawałek ma 3 hektary. No, nawet dość fajny. Troszeczkę pod ukosem, ale to się nic nie dzieje. Jest długie, więc w sam raz. Więc głęboszowanie leci na jakieś ile? 30 centymetrów maksymalnie. 30 centymetrów maksymalnie, więcej nie. Coś takiego, bo szef tu wcześniej robił, bo ogólnie robię to po przerwie, jest 13:40 właśnie. Szef robił tutaj chwileczkę przed przerwą i to poustawiał i ja później tylko tutaj przyjechałem, no i kontynuuję to. No nie, no jeszcze mi tak z półtorej godzinki może zejdzie. Jeździmy sobie 8,5, 8,7 różnie na godzinkę. Zależy, no nie? Bo mam na automatiku ustawione niby, ale no wiecie. Oczywiście nie na GPS-ie, tylko o tak, z ręką. Więc to mogę w sumie nazwać głęboszowanie, bo już nieraz tak robiliśmy na przykład w tamtym roku po ziemniakach, jeździłem tylko tym głęboszem i po prostu później było siane, no nie? Tutaj leciała brona mechaniczna i było siane, od razu zboże. No więc to jest głęboszowanie i tak samo jest w tym roku pod ziemniaczki. Tu dojeżdżamy do końca, muszę się zatrzymać teraz, gdy nagrywam, ale mi to nie przeszkadza. Dźwigamy do góry i ruszamy. Ogólnie tak, nie lubię tym New Hollandem pracować, właśnie tym Bo to jest New Holland T6 6020, tak, no nie, to jest New Hollandzik. Tak nim nie lubię pracować, a dlaczego? Ponieważ nie wiem, czym to jest spowodowane, ale tak strasznie zrywa przy ruszaniu czasami. Nie wiem, może nie jestem po prostu nauczony. No tutaj się tak teraz przecinam w miarę prosto, żeby po prostu nie cofać, tylko sobie wyjeżdżam i od razu nakręcam i tyle. No, ogólnie wy ten odcineczek widzicie, czekajcie, dzisiaj jest czwartek, to dzisiaj wleciało gruberowanie, a w sobotę wleci głęboszowanie, bo w sobotę właśnie będziemy sadzili tutaj na tym polu ziemniaczki. Tak, ten kawałek 3 hektary, niecałe 3 hektary, 2,90 czy 2,85, coś koło tego ma dokładnie, mówił mi szefo, ale nie pamiętam. Więc no, dajmy te 3 hektary, będą tutaj sadzone ziemniaki do jedzenia, bo te, które widzieliście pierwszy odcinek ze sadzenia ziemniaków, to tam były ziemniaki, sadzeniaki, które później znowu będą sadzone, no nie? Jakoś tak to się robi. Nie wiem, nie wiem, nie znam się, no nie? Wiem tylko tyle z tego, co mi szefo mówił. No, ja nie sadzę, ja tylko uprawiam pole na razie, więc spoko. Więc nawet w miarę spoko. No tutaj koło lasu jest, no, no co wam powiem, naprawdę spory kawałeczek. Nie wiem, może jeszcze nagram coś po tym głęboszowaniu, na pewno zobaczycie, jeśli coś uda mi się nagrać. Ogólnie tutaj te poprzeczniaki są takie twarde, że o Jezu, nawet sobie tego nie wyobrażacie. No tutaj są gałęzie, to trzeba uważać. Później i tak poprzeczniaki jeszcze będę musiał z 2-3 razy przejechać. A dlaczego? No dlatego, że jest naprawdę twardo na tych poprzeczniakach, na poprzeczniakach to, o, widzicie? Widzicie, kurwa, jakie to jest zjebane. Muszę tak wyłączyć rewers i bez rewersu wycofać. Nie wiem, czym to jest spowodowane, możecie mi sami napisać, bo ja nie mam bladego pojęcia. No. No okej. Więc taki krótki odcineczek z relacji, co robię, no nie? Się będę starał wrzucać co 2 dni, tak jak wspominałem wcześniej, no tutaj widzicie, się przyciąłem tak jakoś. Wiem, że to głęboszowanie nie jest proste, jak od linijki czy na GPS-ie, no ale ciężko tak jest gruberować i głęboszować, znaczy się z tego powodu, ponieważ jest trochę twardo, no to koła boksują, no i ściąga troszeczkę, no ale no nic. Dziękuję za oglądnięcie, zostawcie łapeczkę w górę, przycisk subskrybuj również, znaczy zróbcie, naciśnijcie i do następnego, trzymajcie się, cześć!